Kochani, ponieważ pojawiła się burza w komentarzach pod moją wypowiedzią, że nigdy nie będę matką cierpiętnicą. Wiele osób zaczęło mi zarzucać, że mam super sytuację, a inni mają gorzej i tak dalej. Zupełnie nie to miałam na myśli. Słuchajcie, wiecie, co znaczy cierpiętnica? Ja wam wrzucę tutaj definicję tego słowa. I ja dokładnie to miałam na myśli, że nigdy nie będę taką właśnie osobą i nie lubię takiego czegoś, po prostu. Tak samo jak nie lubię nadmiernego użalania się nad sobą. I dokładnie to miałam na myśli. Ja nie umniejszam absolutnie nikomu, ani samotnym mamom, ani kobietom, które mają trudne sytuacje. Chodź, myszka. Zresztą myślę, że jak ktoś mnie ogląda i obserwuje na Instagramie, to doskonale zdaje sobie z tego sprawę, bo ja nawet wielokrotnie podkreślam, że bardzo doceniam to, że mogę opiekować się Edziem razem z Jurim i że bardzo podziwiam kobiety, które wychowują swoje dzieci samotnie. Natomiast nie ma to żadnego związku z tym, czy ktoś robi z siebie cierpiętnicę, czy nie, bo wiecie, ktoś może nie mieć wcale trudnej sytuacji i się tak nad sobą użalać i robić z siebie cierpiętnicę. Ktoś może mieć bardzo trudną sytuację życiową, a nie będzie z siebie robić cierpiętnicy, więc w ogóle absolutnie to nie było wymierzone przeciwko kobietom, które samotnie, nie wiem, na przykład zajmują się dziećmi albo mają trudniejsze sytuacje. Myślę, że to jest kwestia trochę złego zinterpretowania tego słowa. Zresztą, kurczę, nawet dodałam stories po tym, jak sama źle się czułam w nocy, że bardzo podziwiam samotne mamy, bo ja się źle czułam i miałam pomoc obok męża, a co w sytuacji, gdybym się na przykład źle czuła i nie miałabym tej pomocy? No byłoby to bardzo trudne, więc naprawdę ja podziwiam takie kobiety, ale nadal podtrzymuję to, co powiedziałam. Ja nigdy w życiu nie będę mamą cierpiętnicą, bo ja po prostu nie cierpię nadmiernego użalania się nad sobą. I proszę nie mylić nadmiernego użalania się nad sobą i bycia cierpiętnicą z tym, że ktoś ma trudną sytuację i nie wiem, powie, że mu ciężko, bo to są zupełnie dwie inne kwestie. Ja nawet przecież sama wielokrotnie mówię, że zachęcam kobiety, które mają depresję poporodową, którym jest ciężko, do tego, żeby sięgnęły po pomoc terapeuty. Sama po taką pomoc sięgnęłam i o tym otwarcie powiedziałam. Natomiast to nie znaczy, że ktoś jest cierpiętnicą. To są dwa zupełnie inne pojęcia. No, także tutaj życzymy miłego dzionka z bombisiem. I słuchajcie, zawsze zanim się oceni jedno zdanie wyrwane z kontekstu, to warto obejrzeć całość.